Radio siedem Toronto.
I, I love the colorful clothes she wears,
A to jest kalendarium muzyczne Radia siedem i rocznice przypadające dwudziestego czerwca.
the sunlight. I hear the sound of a gentle
A na początek Brian Wilson.
wind that lifts her.
Każdy Amerykanin wie, kto to jest Brian Wilson, ale my niekoniecznie. Zasłynął jako wokalista, muzyk i kompozytor, a przede wszystkim jako lider słynnej kalifornijskiej grupy Beach Boys. To geniusz muzyki pop, nie ma dwóch zdań. Jego przeboje, jego pełne zaskakujących harmonii przeboje, ciepłe, tak jak kalifornijskie plaże, wylatywały mu jak z rękawa.
Close my eyes, she's somehow closer now.
I uczyniły milionerami prawie setkę ludzi z jego najbliższego otoczenia, ale była też ciemniejsza strona mocy.
Oh, she must be kind. Round, round, get around, I get around, yeah, get around, round, round, I get around, I get around.
Brian Wilson popadał w tak zwane nastroje. Stany depresyjne, które powodowały, że kładł się do łóżka, miał halucynacje, słyszał głosy i tygodniami nie wstawał.
Driving up and down the same old strip. I gotta find a new place where the kids are hip.
Leżał tak i leżał, nie wstawał i tył na potęgę po prostu. Wyobrażają sobie Państwo? Kariera jak z bajki, przeboje na listach, tłumy na koncertach, a on leży. Leży i śpi. A reszta zespołu Beach Boys, familijnego właściwie, no bo to wszystko albo bracia, albo kuzyni, no nie podobało im się to najogólniej mówiąc. Ale po co ja to wszystko mówię? No bo to urodziny Briana Wilsona dzisiaj, to rocznik czterdziesty drugi. Ale teraz nie jego muzyki posłuchamy, tylko piosenki o nim, o nim samym w pewnym sensie.
Drove downtown in the rain, nine thirty on a Tuesday night, just to check out the late night record shop.
Torontońska grupa Barenaked Ladies
Call it impulsive, call it compulsive,
wylansowała przebój pod tytułem Brian Wilson, ten właśnie, o rozterkach pewnego młodego chłopaka z Toronto.
when I'm stop.
It's a matter of instinct, it's a matter of conditioning,
I tu ciekawa puenta. Prawdziwy Brian Wilson usłyszał tę piosenkę kiedyś w końcu i, co ciekawe, włączył ją do swojego repertuaru. Tak.
Ring a bell and I'll salivate.
Czasem śpiewają na swoich koncertach, kiedy ma lepszy humor.
Doctor Landy, tell me I'm not just a pedagogue. 'Cause when I'm lying in bed, just like Brian Wilson did. Well, I'm lying in bed just like Brian Wilson did.
I jeszcze coś. Po latach Brian Wilson odwiedził w Toronto chłopaków z zespołu Bare Naked Ladies i nawet coś tam z nimi nagrał, co ich zdaniem było zupełnie surrealistycznym przeżyciem. A podczas jednej z sesji nagraniowych ci muzycy nie wytrzymali, no i zapytali swojego guru, co mają robić, za co mają się wziąć, co im w ogóle doradza. Brian Wilson myślał trochę i odpowiedział po chwili: nie jeść za dużo. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, w Warszawie rodzi się Wojciech Gąssowski, wyjątkowy polski piosenkarz.
Tak mi źle, tak mi źle, tak mi szaro, tak mi szaro. Każdy dzień ciągnie się jak makaron, jak makaron. Wtedy był wiatr i mgła, porcja mrzawki. Zmokłaś ty, zmokłem ja, zmokły na drzewach kawki.
Wyjątkowy, bo potrafił odnaleźć się w każdej kolejnej dekadzie. Począwszy od lat sześćdziesiątych, w każdej miał coś innego, ale zawsze przebojowego.
Beatles gorsze chyba,
Najpierw, gdy był młodziuteńki, były to piosenki takie jak ta.
Tak mi źle, tak mi źle.
Śpiewane do popularnego serialu Wojna domowa jeszcze w latach sześćdziesiątych.
Tak mi źle, tak mi źle, tak mi łyso.
A później, proszę bardzo, Zielone Wzgórza nad Soliną z zespołem Tajfuny.
Zielone wzgórza nad Soliną.
A jeszcze później była to Przygoda bez miłości z grupą Test.
Przygoda bez miłości, a może tak ma być?
Pierwszy polski utwór rockowy z prawdziwego zdarzenia, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi.
Po co te czułe od serca?
No a jeszcze później, już w latach osiemdziesiątych, szałem okazała się wspomnieniowa piosenka Gdzie się podziały tamte prywatki.
Gdzie się podziały tamte prywatki? Nie zapomniamy.
Na każdą modę, na każdą pogodę miał pan Wojciech jakieś przeboje.
Gonzales albo Daja.
A kiedy chciał dorobić parę groszy i w osiemdziesiątym piątym roku grał do kotleta na statku, to trafił na pierwsze strony gazet na całym świecie, bo to na ten statek Achille Lauro napadł Front Wyzwolenia Palestyny.
Same przed podział Tamte prywatki,
I Gąssowski stał się jednym z zakładników.
gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat?
Urodziny dzisiaj obchodzi pieśniarka latami będąca dumą i chlubą Kanady.
Hey, look what you have done.
To Ann Murray, rocznik czterdziesty piąty.
Me the sun.
Była pierwszą Kanadyjką, która zobaczyła szczyt amerykańskich list przebojów, a stało się dopiero to w roku siedemdziesiątym.
Hey,
czterdzieści lat kariery i czterdzieści lat niezdecydowania, czy ma śpiewać muzykę pop, czy może jednak muzykę country.
the things you do.
Oprócz tego, że świetnie śpiewa, Ann Murray jest genialną golfistką.
Each time that I give my heart to someone new, they just turn it blue. But this time is my time, and my time.
Urodziny obchodzi dzisiaj amerykański czarny wokalista z Alabamy Lionel Richie, który karierę rozpoczynał w bardzo popularnym zespole Commodores, no a zaraz potem cała długa seria olbrzymich przebojów solowych, lirycznych ballad głównie.
Being alone with you inside my mind.
Ballad śpiewanych łatwo rozpoznawalnym, ciepłym barytonem.
And in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside.
Przez wiele lat ukochany śpiewak zakochanych, zarówno czarnych, jak i białych,
Hello,
a nawet arabskich, co w sumie niezwykłe.
is it me you're looking for?
Ciągle aktywny jest koleżka Lionel Richie.
I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. dwudziestego czerwca ukazuje się podwójny album Boba Dylana pod tytułem Blonde on Blonde. Siódmy z kolei, nagrany z kilkoma muzykami z Kanady. Nie śpieszono się, sesja nagraniowa trwała parę miesięcy, a krytycy w Ameryce ciągle uważają ten album za jedną z najważniejszych płyt wszechczasów, nawet biorąc pod uwagę dzisiejszą wrażliwość.
Znalazła się na nim piosenka Just Like a Woman, która wtedy nie, ale dzisiaj tak, uznana jest za seksistowską i mizoginistyczną. Dylan nigdy nie ujawnił, kogo, jakiej kobiety dotyczyła. Zresztą on zawsze postrzegał kobiety jako mało wiarygodne kochanki, które spakują się i odejdą, gdy coś pójdzie nie tak. To opowieść o kobiecie bardzo silnej na zewnątrz, a w rzeczywistości kruchej niczym małe dziecko. No dobra, posłuchajmy fragmentu. Tak, uważam, że już czas, abyśmy dali sobie spokój. A kiedy znów się spotkamy, przedstawieni jako przyjaciele, proszę nie zdradź, że znałaś mnie wtedy, kiedy byłem jeszcze głodny, a to był twój świat. Ech, udajesz jak każda kobieta. Tak, dokładnie. Kochasz się jak kobieta. Właśnie tak. Później cierpisz jak każda kobieta, ale tak jak mały dzieciak łukasz. I jeszcze kobieca wersja Stevie Nicks, która potraktowała część tego tekstu w pierwszej osobie, ale to było dość dawno.
Ech, udaję jak każda kobieta. Tak, dokładnie. Kocham się jak każda kobieta. Właśnie tak. Później cierpię jak każda kobieta. Ale tak jak mały dzieciak łkam.
Teraz rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Carlos Santana po raz pierwszy występuje wraz ze swoim zespołem na słynnym festiwalu jazzowym w Montreux. Festiwal, który potrafi dziś trwać nawet trzy tygodnie, ale to wtedy, te ponad pół wieku temu, to był znaczący ukłon publiczności jazzowej dla tego niezwykłego muzyka.
dwudziestego czerwca w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku na ekrany kin wchodzi głośny brytyjski film
If you have a friend on whom you think you can rely, you are a lucky man.
pod tytułem O Lucky Man
If you found the reason to live on and not to die, you are a lucky man.
w reżyserii Lindsaya Andersona.
Preachers and poets and scholars don't
To taki film, który należy obejrzeć nawet teraz, po latach.
show it. If you
Szokujący pod wieloma względami,
blow it, stay a lucky man.
również muzycznie. Anderson zaprosił do pomocy znanego muzyka Alana Price'a, który jest dodatkowym narratorem filmu. Co kilkanaście minut akcja się urywa i wówczas pojawia się zespół Alana Price'a i wyśpiewuje kolejną piosenkę, będącą dodatkową ilustracją filmu. Tak jak w tym przypadku w odpowiedzi na pytanie, dlaczego większość z nas jest biedna.
Poor people are poor people, and they don't understand.
Biedni ludzie są tacy biedni, bo nie pojmują wciąż, że gdy już czegoś chcesz, to musisz, musisz własnych użyć rąk.
A man's got to make whatever he wants and take it with his own hand. Poor people stay poor people, and they never get to see.
Biedni ludzie pozostaną biedni, bo nie dociera prawda ta, że ten ludzki wyścig musi wygrać ktoś.
Someone's got to win in the human race. If it isn't you, then it has to be me.
Jeśli to nie ty, to na pewno ja.
So smile while you're making it.
Więc wciąż uśmiechaj się.
Laugh while you're taking it.
Gdy kantujesz, też się śmiej.
Even though you're faking it, nobody's gonna
Czy udajesz, czy też nie, nikt nie dowie o tym się. To nie koniec tłumaczeń. dwudziestego czerwca w siedemdziesiątym piątym roku ukazuje się pierwsza składanka największych przebojów Cata Stevensa,
Now that I've passed your test, how can I prove I'll never let you down?
wielkiego wówczas mistrza ballady dramatycznej. Na albumie tym pojawiły się największe przeboje Stevensa z poprzednich pięciu płyt studyjnych oraz jedna zupełnie nowa piosenka pod tytułem Two Fine People.
Now that you're, how can I prove to you never make if I
O miłości spełnionej, co nie było takie częste, bo w balladach miłosnych to artyści najczęściej cierpią. Tu było inaczej.
Teraz, gdy odkryłam Twe serce na nowo, zostanę z Tobą i nigdy nie zostawię Cię samego. Gdziekolwiek mnie zapragniesz, tam będę, by Cię mieć i tulić.
And now that the clouds roll back, on to me, baby, oh, I never
A gdy chmury powrócą, nie opuszczaj moich ramion. Nigdy nie wylądujemy, unoszeni dzięki sile uczucia i szybując dzięki sile miłości.
fly on the I love you.
Kocham cię tak, że nie dbam o zmienność czasu i o góry w pył obracające się.
Time may fade, turn into sand.
Ja kocham cię.
And a song sing, oh,
Zaś ta piosenka, którą właśnie śpiewam, jest sposobem,
that I Can explain.
aby ci to wytłumaczyć. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Nicea, Francja.
It didn't take long before she knew she'd had enough.
Członkowie brytyjskiej grupy Stranglers, bardzo popularnej w Polsce, dzięki radiowej trójce popularnej, zostali aresztowani w Nicei, gdzie jakoby doprowadzili do zamieszek wśród publiki na koncercie. Prawda jednak była taka, że odwołano ich koncert z powodu niedostarczenia generatora prądu, no i francuską młodzież troszeczkę poniosło. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, umiera na raka wątroby amerykański wokalista, kompozytor i producent Lawrence Payton, związany najbardziej z zespołem Four Tops. Zespołem będącym legendą lat sześćdziesiątych. Lawrence Payton pozostawił po sobie kilka znaczących przebojów oraz jedenaścioro dzieci. A w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym swój debiutancki album pod tytułem Zakręcona wydaje Reni Jusis, dziewczyna rodem z Konina. Album otrzymał status złotej płyty, zarobił na trzy Fryderyki, a dla Reni Jusis był to mocny początek właściwej już wtedy i bardzo udanej kariery piosenkarki, autorki i tekstów i muzyki, no i producentki. Z przerwami ta kariera trwa do dzisiaj.
Nie, to nie ja się kręcę, to zawirował świat. Już nie pamiętam, kiedy bawiłam się aż tak. Opowiedz, jak możesz stać, kiedy wszystko wokół tańczy. Głupia mina już nie wystarczy.
Wszyscy razem w jednym tempie. Rusz się zamiast śmiać się ze mnie. Jeśli nie chcesz, twoja sprawa. Ja zostaję.